Witajcie kochani, dzisiaj mamy runę Odale, jest piątek, a my będziemy skupieni na naszym domu, na naszej rodzinie, na naszych bliskich. I z jednej strony może być to właśnie postrzegane jako nasza rodzina, z drugiej strony może być to postrzegane jako nasz kraj, nasze państwo, ziemia jako nasz dom. Czasami warto spojrzeć na to z szerszej perspektywy, wtedy wszystko inne nabiera jakby innego wymiaru. Pamiętajcie o tym, żeby myśleć jakby w kategoriach, czego pragniecie. Co chcielibyście, żeby w waszej rodzinie było? Jak chcielibyście, żeby w waszym domu było? Czyli nie wiem, żeby po prostu w waszym domu panował pokój, miłość, żeby w rodzinie zażegnały się wszystkie konflikty. I tak jak patrzymy na to przez pryzmat naszej komórki rodzinnej, tak? Przez pryzmat nas samych, niech to rozprzestrzenia się na cały świat. Bo ja tak też zawsze powtarzam, że tak wszyscy mówimy o tym, że tak zaśmiecamy tą naszą Matkę Ziemię, a gdyby każdy zajął się swoim poletkiem, ogarnął swoje mieszkanie czy swoją przestrzeń, to gdybyśmy wszyscy tak zrobili, to nagle stałoby się po prostu cudnie czysto. Nie myślicie? Ja tak do tego właśnie podchodzę. Więc takiego wsparcia waszych przodków, takiego poczucia, że jesteście w dobrym miejscu i takiego łagodnego przyjrzenia się waszym bliskim. Tego wam życzę na dzisiaj. Także cudownego, cudownego piątku, kochani. Trzymajcie się cieplutko i dużo pozytywnej energii wam wysyłam i mam nadzieję, że skupiamy się wszyscy na tym, co ważne. Trzymajcie się. Pa, pa.